Ja bym chciał na środek.
A po co? Trzeba nawalać się.
A bo ja, ja lubię na emeraldy, nie? Fajne są.
Ja też lubię, ale nawalanie jest lepsze.
Nawalanie, no, ale niebieski się dobudował na środek. O ja! <laughs> Szmytek, pomóż mi.
Jak?
No proszę, pomóż mi. Bloki potrzebuję.
Jak? Gdzie ty?
Blok. No na środku prawie.
Jak, jak prawie?
O nie! <laughs> Ham mnie zrzucił.
Easy go.
Otóż to, jesteśmy zieloni jak glutki, siema. Ne neczko.
Siemano, kolano.
Siemano, witano, kurwa.
Nie. Dokładnie. Siemano, kolano.
O ja, coś tam się wydziera w plecach.
Odbijam się od...
O, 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 przeżyłem to, kurwa.
Zwiedzić miasto z buta. Śledzimy koronawirus.
Dobra.
O ja.
No wypierdzielaj, gościu. No i elo Benz, łóżeczka, ktoś, ktoś zgubił łóżeczko. Ale strefa, ale strefa. I gościa nie ma, gościu. Gościa nie ma, gościu. Drugi jest lepany.
Gościa nie ma, gościu.
No i pięknie.
Gości nie ma, gościu.
Jak już tak ładnie zbudował tutaj, to sobie skorzystamy.
Dobra, trzeba do kolejnych, tak?
Tak. Ja bym chciał na środek.
A po co? Trzeba nawalać się.
A bo ja, ja lubię na emeraldy, nie? Fajne są.
Ja też lubię, ale nawalanie jest lepsze.
Nawalanie, no, ale niebieski się dobudował na środek. O ja! <laughs> Szmytek, pomóż mi.
Jak?
No proszę, pomóż mi. Bloki potrzebuję.
Jak? Gdzie ty?
Blok. No na środku prawie.
Jak, jak prawie?
O nie! <laughs> Ham mnie zrzucił. No byłem sobie na klocku, bo wiesz, blok skilla użyłem, nie? Ale niebieski ham mnie zrzucił.
O.
Wiesz, co to znaczy?
Wojna.
Idziemy zniszczyć im łóżko.
No mówiłem, wojna.
No. Nie, bo po przyjacielsku to nie wojna, co nie?
Naprawdę miałeś tylko jeden blok.
Nie, nie miałem w ogóle, ale poszedłem, skopałem jednego klocka i miałem już. Dawaj ich, kurwa. Frajerów. Nie, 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 nie! Ja będę ich gonił.
Dobra.
Hm. Dobra, to ty się bij, ja kopię. Albo ty kop.
Uważaj.
O ja!
No naprawdę było osłonięte.
Mają osłonięte.
No co ty zrobiłeś, gościu?
No. Nie mogłem sięgnąć.
<laughs> No nie wierzę.
Mam już to oko mocno.
Dobra. Jeszcze tylko jedno złoto, no. Dobra. Teraz jest ten dzień, kiedy oni tracą łóżko.
Dokładnie.
Dokładnie. Co ty odwalasz, gościu?
Tak było. Nie zmyślam.
Coś tam się wydziera w tle.
Kebab.
Dobra, walić go, niech on se tam biega. A my se idziemy tu.
No.
Co on tak? Wypadł, gościu. No nie no! Fireballa miałem, kurwa.
O ja.
No i teraz dosięgnij, no skocz tam. Kasujesz to łóżko, pięknie.
No chodź, plecaku. O ja, o ja, o ja.
Co tam? Co o ty?
Naprawdę? Jedno serduszko?
Czekaj, bo ja tu jestem. Hello, Benz. <laughs> Nie no, to było śmieszne. Jak ja uwielbiam takie śmieszne rzeczy. Czy ty spadłeś?
Czy to śmieje?
<laughs> No okej.
Czy to śmieszne?
No bawi mnie. Niebieski tak fajnie poleciał. A on jest u siebie w bazie, czy? Nie. Co?
Nie, nie, nie wiem.
Nie wiesz, nie wiesz?
Nie wiem, nie bij.
Kto cię bije?
Lasuś.
O, siema. A nie mam fireballa, żal.
Żal, żal żulitu.
No. Jakubie, zrób... Co? <laughs> Nie skomentuję tego.
Naprawdę nie ma nic na... A gdzie oni są?
Nie ma ich.
Halo. Halo, czerwoni. O, tam są.
Obok niebieskich? Ty, faktycznie. No to idziemy na niebieskich, znaczy na czerwonych. W sensie na niebieskich od czerwonych, w sensie od czerwonych do niebieskich. Dawaj go, dawaj go, w czoło go. Bo ja tu sam jestem, chodź, chodź.
Czoło go.
Ja tu mam cenne przedmioty.
A.
Chodź, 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 chodź.
Ja też mam.
Chodź, chodź, chodź. Nice.
Dawaj go, dawaj go na łeb. Pięknie. Chłop był walony na łeb.
Odpalony jak zawsze. Ja odpalony nie kończę.
Nie, chłop, chłop był walony na łeb.
Ja odpalony. O nie. Wcale.
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
Nie chcę się.
Dobra, widzę, że
Nie chcę się.
nie umiesz się bawić.
Nie umiem.
No właśnie to pokazałeś.
Chcę wiedzieć. O nie, ktoś podjeżdża.
Chłop jest walony na łeb. O nie, uważaj. Plecy masz, plecy masz, plecy masz.
Wiem.
Wcale nie tak, że każdy ma plecy. Ninja, kurwa. Dobra, ja go podjadę. Co? Czy on jest takim gamoniem? Ja tej... No nie no! <laughs> Żal mi tego typa. No dobra, ktoś tu ma problem, to... To ma problem.
O nie!
Co? Został wysadzony. Co ty zrobiłeś?
To wysadziłem.
Siebie.
I go też.
Ale siebie też. Czy ty znowu spadłeś?
Nie, nie. Wcale nie, skąd.
Nie, bo nie spadłeś.
No tak, masz rację. Yy.
No nie spadłeś, no o co ci chodzi?
A mówię, że nie spadłem, a ty mi nie wierzysz, no co za złodziej.
No to chyba ty sobie nie wierzysz.
Ty mi nie wierzysz. Ja w to wierzę.
Gdzie on jest? Gdzie ten lamus? Ja słyszałem tutaj strzały. Nie wiem.
Strzały Janusza.
Tak. Idziemy po nich, co?
Nie umiem.
Gdzie ty jesteś?
Nie umiem, nie mam.
No nie ma cię, no ja, ty to co, mam sam się z nimi rzucać?
I jest.
O, ty.
Blik, black, blonk, dziki dong.
<laughs> Czy co?
<laughs> To nie miało tak brzmieć. Nie no, miało.
<laughs> O ja! Ej, aż wyłączyłem Minecrafta.
Wiem, że dzieciaków buta.
<laughs> Ja pierdzielę.
On śledzi mnie ko kotowirus.
Ej, bo strzela do mnie.
Nikt na to nie poradzę.
Ej, trafił mnie nawet.
Uuu.
Pomocy!
Trafisz, trafisz.
Strzelają mnie.
Strzelają, uciekamy.
No jak umarłem?
Umarłeś, jak umarłeś.
No miałem sześć serduszek, co jest?
Ło.
Coś tu nie...
Najsłabszym łukiem go zdjął na dwa hity. Mamy jazda.
Coś tu, coś tu nie działa.
Coś tu się popsuło.
Jeszcze mam tak samą zbroję, wytyfy. Halo, policja.
Halo, policja, kwarantanna.
Tak. Te czerwoni to są wkurzający.
Gdzie oni są? Ujady jedne. I skąd oni nawalają?
Nie wiem. Na X-rayów widzą wszystko.
Na, na pałę jadę.
Kotowirus. Nie, dobra, nie będę ci tego robił. <laughs>
O ja. Bloków nie mam. Houston, Houston, bloków nie mam. <laughs>
Ej, osłonięte łóżko mają. <laughs> X D.
Kliknę.
No beka z nich, nie?
A, no, faktycznie.
I ciągle mają osłonięte łóżko. <laughs> Co jest? O, strzelają.
Ła, strzelają.
Oni nie widzą, że mają osłonięte łóżko? <laughs> Fy, ty, fy. Jak to śmiesznie wygląda w ogóle.